Była dość ciepła i spokojna noc. W sumie nie różniła się niczym od innych nocy w pałacu Topkapy, oprócz jednego szczegółu. Gdyby dobrze się przyjrzeć, można było dostrzec dwie kobiety, które stały ukryte w ogrodzie. Miały zakapturzone twarze i wyraźnie na coś czekały. Jesteś pewna, że przyjdzie? Oczywiście. Kudret Aga osobiście dostarczył mu wiadomość. To dlaczego go jeszcze nie ma? Cierpliwości, sułtanem. Na pewno czeka na odpowiedni moment. Sułtanka Çiçek poprawiła nerwowo fałdy płaszcza. Nie mogła doczekać się spotkania z Yusufem Paszą. Wreszcie dowie się czegoś o swoim kochanym synu. Po chwili z ciemności wyłoniła się postać. Wysoki i postawny mężczyzna. Wyglądał na około czterdzieści lat. Miał niebieskie oczy i krzaczaste brwi. Też ukrywał swoją tożsamość. Sułtanem? Skłonił się Yusuf. Witaj. Yusuf Pasza? Dlaczego to tyle trwało? Wybacz pani, musiałem ominąć strażnika. Nieważne! Przerwała mu zirytowana sułtanka. Mów co z dżemem! Tak jak pisałem w liście. Nikt w pałacu nie chciał na początku uwierzyć w tę wiadomość. Książę w środę nad ranem wyjechał na polowanie. Miał wrócić następnego dnia. Kiedy w piątek wieczorem powiadomiono nas, że nie dotarł na miejsce, zaczęliśmy się martwić. Wysłaliśmy swoich ludzi na poszukiwania. Przychodziły nam do głowy różne rzeczy. Zastanawialiśmy się, czy się nie zgubił, ale gdy jeden z żołnierzy przyprowadził jego rannego konia, nie było już wątpliwości. Wiadomo, kto za tym stoi? Zapytała załamana Çiçek. Jesteśmy pewni, że to zagranie polityczne. Nie traktuj mnie jak idiotki. Mów konkretnie. Aleksander szósty chce wykorzystać słabość sułtana Bajezyda. Pragnie mieć większe wpływy i dlatego porwano księcia. Ktoś nas zdradził? Nie sądzę, pani. Przesłuchaliśmy wielu świadków. To nie było dokładnie zaplanowane.
Jestem pewna, że to Gülbahar maczała w tym palce. Pani, ja też nie znoszę tej greckiej wiedźmy, wtrąciła się Deria. Ale niemożliwe, aby miała jakieś powiązania z Rzymem. Nie ma takiej władzy. Nie słyszałaś, co powiedział pasza? To nie było planowane. Tyle nam się udało ustalić, sułtan. W Karamanie musiał od dawna mieszkać szpieg, który bez uprzedniego przygotowania zaatakował księcia. Boże, Boże, chroń mojego syna, wyszeptała Çiçek. Paszo, wracaj do Karamanu. Po pierwsze, pod nieobecność księcia to ty rządzisz prowincją. Elbette sultan. Po drugie, jesteś odpowiedzialny za bezpieczeństwo księcia Abdullaha. Nie może mu spaść włos z głowy. Inaczej to ty za wszystko zapłacisz. Masz przekazać wiadomość Jeniszach Hatun. Od kilku miesięcy nie dostaję od niej żadnych wiadomości. Gülsum Kalfa czuwa nad wszystkim i pilnuje, aby nie wydarzyło się nic złego. To ona doradziła jej, by na razie nie wysyłała żadnych listów. Ze względów bezpieczeństwa piszemy do stolicy dość rzadko, lecz są to długie listy, dostarczane przez przebranego posła. Pewnie dlatego nie znasz jeszcze pani dobrych wieści. O czym mówisz? Jeniszach Hatun znów spodziewa się dziecka. Jak Bóg da, urodzi księciu kolejnego syna. Słyszałaś pani? Zawołała cicho rozpromieniona Deria. Miałaś rację, wysyłając ją do Karamanu. Czułam, że to mądra dziewczyna. Uśmiechnęła się zadowolona sułtanka. Niech Bóg ją chroni przed złym spojrzeniem. Amin. Żeby tylko Czem wrócił cały i zdrowy. Wróci, sułtanko. Ale potrzebujemy trochę czasu, aby go uwolnić. A kiedy wreszcie to się stanie, Szehzade Czem stanie na czele zebranego przez nas wojska i pozbędzie się swojego brata. To on będzie nowym sułtanem Imperium Osmańskiego. <laughs> No tak! Oczywiście. Opowiedz mi wszystko. No? Tak. Powiedz mi, dlaczego płakałeś. Co ci ta Melek zrobiła? Każę ją wrzucić do lochu. Siedziałam w komnacie razem z Osmanem i Melek. Mój synek już zaczynał gaworzyć. Kiedy to zleciało? Nim się obejrzę, a będzie już biegał po seraju. Ale ten czas płynie.
Aż tak rozzłościłam księcia? Zapytała rudowłosa z uśmiechem. Wiedziała, że może sobie na to pozwolić. Wbrew samej sobie zaczęła traktować nasze relacje w bardzo przyjacielski sposób. Mnie to nie przeszkadzało. To, że stałam się sułtanką, nie oznaczało, że musiałam traktować wszystkich z góry. No właśnie, wręcz przeciwnie, odpowiedziałam, odwzajemniając uśmiech. Staje w twojej obronie i mówi, że nie pozwoli cię skrzywdzić, bo nikt nie ma tyle cierpliwości, co ty, <laughs> by go nosić na rękach. O, dla naszego szechzady gotowa jestem pójść na samo dno piekła. <laughs> Książę chyba nie będzie od ciebie wymagał aż takiego poświęcenia, odparłam rozbawiona. Dopóki będziesz go nosić, nic ci nie grozi. Melek pogłaskała Osmana po główce. On niespodziewanie zaczął do niej stroić dziwne miny. Zupełnie takie jak Bajezyd, kiedy jeszcze nie wyjechał do Amasji. Teraz już tak nie robi. <laughs> Wtedy było inaczej. Wtedy wszystko było inaczej. Z niczym nie było pośpiechu. Po prostu żyliśmy z dnia na dzień, nieustannie żartując i rozmawiając. Tak tęsknię za tymi czasami. Za tamtym Bajezydem. Sułtanem? Wyrwała mnie nagle z rozmyślań Majsa Kalfa, która weszła do komnaty. Witaj, Majso! Przywitałam ją ze szczerą radością. Wspaniale wyglądasz. Stanowisko zdecydowanie ci służy. Och, pani, wyjąkała speszona. To wszystko dzięki tobie. Sama na to zapracowałaś i taka jest prawda. Oświadczyłam, puszczając jej oczko. Zdaje się, że przyszłaś tu z jakąś sprawą. Masz rację, pani. Mam nadzieję, że cię tym nie rozgniewam. Mów, o co chodzi. Sułtanem, po ostatnim spacerze, na który zabrałaś dziewczęta, w haremie zrobiło się wielkie poruszenie. Zdobyłaś ich uznanie. Szanują cię jeszcze bardziej niż dotychczas. <laughs> To mnie miało rozgniewać? Spytałam zaskoczona. Niezupełnie. Chodzi o to, że ciągle pytają, kiedy znów będą mogły ci towarzyszyć, pani. Już nie wiem, co im odpowiadać. Wiedziałam, że to dla nich ważne, ale nie sądziłam, że aż tak. Powiedziałam bardziej sama do siebie niż do niej. Powiedz im, że jak tylko znów będę wybierała się na spacer, <laughs> na pewno zabiorę je ze sobą. Ale to wtedy, jak poprawi się pogoda. Ostatnio ciągle wiszą nad nami czarne chmury. Czas, aby wzeszło słońce.
Dziękuję pani, ucieszyła się Majsa. Będą szczęśliwe, gdy im to powiem. Przekaż im, żeby się nie martwiły. Nie zapomnę o nich. Majsa skłoniła się z gracją i już miała opuścić komnatę, gdy nagle coś sobie przypomniałam. Majso, zaczekaj. Zatrzymała się i spojrzała w moją stronę. Powiedz mi proszę, bo już od dawna miałam cię o to spytać. Co oznacza twoje imię? Dziewczyna niespodziewanie posmutniała. Spojrzałam na Melek. Widziałam, że powstrzymuje śmiech. Więc? Ciągnęłam, chcąc uzyskać odpowiedź. Moje imię nie ma w sobie nic wyjątkowego, sułtanem. Oznacza kobietę o huśtającym się chodzie. Aż otworzyłam oczy ze zdziwienia. Ona chyba żartuje. Jak można było tak skrzywdzić tak piękną młodą kobietę? Kto ci nadał to imię? Tukuraga. Przecież nikt inny nie wymyśliłby czegoś takiego, wtrąciła się Melek. On ma wyjątkowo bogatą wyobraźnię. Ale trudno mu się dziwić, pani, powiedziała szatynka, nie patrząc nikomu w oczy. Kiedy tu przyjechałam, rzeczywiście byłam kobietą o huśtającym się chodzie. Tak nieporadna i niezdarna. Niemożliwe. To prawda, pani. Dopiero potem nauczyłam się panować nad sobą i swoimi ruchami. Z czasem opanowałam swoją niezdarność, ale imię zostało. Na początku nie mogłam się do niego przyzwyczaić. Długo tęskniłam za tym prawdziwym. A jakie było twoje prawdziwe imię? Rejhana. Pochodzę z Rumeli. Jestem Macedonką. Popatrzyłam na nią z pewnym współczuciem. Przypominała mi kogoś. Mnie samą, która przyjeżdżając do tego obcego kraju jako niewolnica, wyrzekła się swojej tożsamości. Też zmieniłam imię, ale moje zostało mi nadane z miłości i spodobało mi się od samego początku. Podejdź do mnie, powiedziałam łagodnie w stronę Majsy. Posłuchaj. Nauczono mnie, że każde imię w języku tureckim ma swoje znaczenie i powinno odzwierciedlać cechy osoby, której zostało nadane. Od dziś nie jesteś już Majsą. Będziesz się nazywała Majsun, czyli kobieta o pięknej twarzy i ciele.
Sułtanem! Wyszeptała, padając mi do stóp i całując moją suknię. Nadire Sultanem, nie wiesz, ile to dla mnie znaczy. Wiem, Majsun. Uśmiechnęłam się, gładząc ją po ramionach. Naprawdę wiem. Idź i przekaż dziewczętom moje słowa dotyczące spaceru. Powiedz też koniecznie Tukurowi o zmianie imienia. Albo nie. Wiesz co? Sama mu to powiem. Majsun otarła ukradkiem łzy i wyszła z komnaty z niskim ukłonem. Wiesz, pani, odezwała się Melek. Takiej sułtanki ten seraj jeszcze nie widział.